Witam wszystkich ponownie w Red Deadzie. Tak, najpierw zanim jeszcze zacznę, to będę musiał sobie usiąść, jakoś się rozsiąść dobrze. Okej, chyba będzie git. O, mierzyłem do kogoś niedobrze, ale będą mnie chcieli znowu zabić. Dobra. Mogę zmienić ubrania, a co ja mam do wyboru? Nie, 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 nie ten guzik. Gdzie to jest? Nic nie mam, bo nic nie kupiłem nawet. <clears throat> Przypomnę sobie sterowanie. 2 tygodnie znowu minęło chyba? Nie, tydzień. Tydzień. Ja mam na szczęście taką słabą pamięć, że muszę sobie wszystko przypominać. Rifle. O, jak mu się stęskniłem za moim konikiem. Mój konik. Mam farmę plus bounty. Ej, zaraz, zaraz. Przecież wziąłem już jednego. Dobra. W dzisiejszym odcinku zagramy w Red Dead Redemption, zajmę się tutaj tym bandytą. A może nie? To zobaczymy. Maurice Sweet. Bala Twins Gang. Property Destruction, bo sobie coś tam niszczył. Przy drzewie wisielców. 20 za żywego, 10 za martwego. Kurde, nie złapię go, bo nie mam lassa. Dlatego właśnie jadę do pani Bo... Pani? Sorry, nie, panny. Do panny Boni. Panna Boni mi coś da! Ale nie będzie to jej tyłek. I cnota. Nie. Ach. Długie wczytywanie.
Well, hello, Mr. Marston. How are you?
Jak na obecne standardy.
Fine, thank you. How are you?
<clears throat>
I'm fine, thank you. Did you meet my father? John Marston, this is my father, Drew MacFarlane.
Pleasure to meet you, Mr. Marston.
Miło pana poznać, ma pan dobrego wąsa.
Please.
Faceci z dobrym wąsem zawsze wiadomo, że są uczciwymi facetami.
So, my daughter informs me that you're here on some secret mission to remove some undesirables from the county.
Jakim cudem ma siwy wąs przy takim...
Something like that. I'm grateful for the hospitality, sir.
przy normalnym włosie czarnym?
Well, you know, we've lived here for 30 years now. Came here from the east.
Ale ten wąs, on jest taki męski, że sprawia, że aż się w nim mogę zakochać.
The land had never been settled. For 10 years, we fought the Indians.
Aż zmienię swoją orientację może dla niego.
And we had outlaws, and we had drought, and we had smallpox, terrible winters, cholera.
Ten epicki wąs.
I buried more of my children than I Raised.
Sorry to hear that, sir.
A może ja sobie podgłośnię?
I've seen strong men wither and die under that unforgiving sun. Let whole herds of cattle take sick and die. But I've never once doubted my life here.
No, sir.
When I hear about this so-called federal government sending out agents to covertly murder and control people, then I start to worry. I mean, yeah, all right, Williamson is a menace, and men like him are the plague. But isn't a government agent a worse menace? And all that symbolizes, I mean.
You may be right, sir.
Well, you're a brave man, and you're always going to be welcome here. But you tell your friends out east that we don't want to live like that out here. And sneaking around and spying and secret missions.
Nie, my jesteśmy prości ludzie.
Preposterous.
Trust me, sir. I agree with you.
Good. Good. Well, we won't insult you any further. Come on, Bonnie, we got things to do.
Mr. Marston, do you want to join us? It's Daddy's favorite pastime. Apart from political discourse, that is.
What is?
Breaking in horses. Come on. I hear you're a pretty decent rider. For a city dweller, that is.
Jupi, będziemy sobie osiodłać konie. Fajnie. Razem z Bonnie i jej tatuśkiem wyruszamy sobie na polowanie na koniki. O, dostanę nową rzecz, lasso, które mi się przyda nie tylko do łapania koni, ale też do łapania bandytów.
You're gonna need this, Mr. Marston.
Dzięki temu będę więcej zarabiał.
Right, now you got some rope on your belt. Let's see if we can't wrangle some horses.
Ten to jest mój konik. Dobra, podążamy za nimi.
Come on, boy.
Prowadź! Dawaj, dawaj, dawaj. Nie mogę się doczekać. Tędy? Kuraka przyjadę, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. A, kurczę, prawie przyjechałem.
You sure have some interesting theories on what the government's doing, sir.
They ain't theories, Mr. Marston. I saw the telegram Marshal got from Blackwater. It ain't exactly a state secret who sent you.
Well, is he wrong? I saw those men from the train.
The government can go to hell if you ask me. Those sons of bitches would steal a coin off a dead man's eyes.
Mr. Marston!
He's right. Now, I don't know much about politics,
John ma jakieś tam doświadczenia z
Please, Pa, can we just enjoy the ride?
but I know we're only as free as they say we are.
agentami federalnymi.
Power's like a drink.
W końcu to oni kazali mu tutaj przyjechać.
The more you have, the more you want. And there's few men who can handle it.
Cholera, znowu jestem za głośno.
There's certain things in this country a woman could do much better, if you ask me.
Może teraz?
I ain't gonna argue with that, Miss MacFarlane.
Okej, chyba będzie dobrze.
Wiecie, agenci federalni? No coś tam słyszałem o nich. No, że są tacy podli, porywają ludzi, żony, synów, wujków też. Co to?
There's the horses! Get that lasso ready!
Wow, ale stado.
Rope one of them for me, Marston.
Nie, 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 nie to.
Whoa there!
Które to jest to od broni?
Come on.
Mam lasso.
Throw that damn rope, Marston.
Już! Rzut! Mam go! Nie! Nie uciekniesz mi.
That's good.
That's it. Keep a hold of him now.
Chodź tu, chodź tu, chodź. Mam cię.
Try not to spook him too much!
Dobra, to jest minigierka. Mam nie spaść z konia.
Don't let him buck you, Mr. Marston.
Muszę się przechylać z lewej do prawej, żeby utrzymać
Lean in.
I got you now.
równowagę na koniku. Trochę to dziwne, ale kiedy John się bardzo zaczyna przechylać w jedną stronę, to trzeba reagować.
I got you.
Keep at it, Mr.
Let's see it, boy.
Marston!
Nie kibicujcie mi, ja tu jestem profesjonalistą.
That's it.
You're doing fine!
Nauczę was, jak tu się konie siodła.
Let's go.
Relax now.
You'll have this in no time!
Patrzcie, prawie. Skurczybyk.
There.
O, mój jest.
Nicely done, boy.
Aha, teraz mam zejść.
Let me take it from here. You get back on your own horse.
Zostaw konika.
I think that's enough activity for an old-timer like me. I'll take this one back to the ranch. See you later.
Come on, Mr. Marston! Let's rope another one! We haven't got all day!
Pamiętam, że w tej misji... Gdzie oni są? Koniki? Nie widzę ich.
What are you waiting for?
Gdzie? Tu są koniki. Dobra.
Whoa there!
Biorę. Dawajcie mi. Uch!
Come on, rope one of them!
Mam cię! Znowu takiego samego.
Hang on to him!
Słaby jestem.
You got this!
Ciągle te same habety biorę. Pod koniec tej misji dostaje się takiego jednego z lepszych koni, który ma strasznie świetną staminę.
Relax now. Nearly there.
Tylko gorzej jak się go zgubi gdzieś po drodze.
Easy.
Co ja uczyniłem pechowo. Nie, chyba w którejś misji się go zmienia.
Nearly there.
Dobra. Konik grzeczny.
Whoa there.
Grzeczny konik. Grzeczny, nie rzucisz pana. Nie rzucisz.
You're mine now.
Ja widać, że mnie lubi.
Calm yourself down. There.
Tak mnie lubi, że aż mnie podrzucał.
Look at that! You're a natural! Nice work! I think that'll do it for today. Let's get back to the ranch.
I like your father.
I'm glad. He's quite a character.
You have a good life here. A life I want. For me and my family, I mean.
We don't have a lot anymore.
You have enough. It's one that gets so many folks in trouble.
It'll sap your spirit and make you poor, but it's straight and it's decent.
Konia mi przesuwam.
There's no better night's sleep than after an honest day's work.
It's no wonder you look so tired then.
Some deck must be shy of joker, Miss MacFarlane.
Who'd have thought you'd be such a natural at western? Well done, Mr. Marston. These are fine horses.
Hey, Bonnie. Amos was saying some horses been spotted somewhere outside of Armadillo.
Let's go, Mr. Marston. We can really do with those horses.
Ja tutaj sobie zostanę i popilnuję mojego stada z moim pięknym wąsem.
Come on, Mr. Marston. Let's head for Armadillo.
Dobra, widzę, że
You never did tell me why you were never married.
koło Armadillo pojawiła się jakaś plotka, że jest całkiem niezłe
Aside from the snobbery, that is.
You sure ask a lot.
stado i idziemy tam zapolować.
I'm just surprised, that's all. You must have been quite a catch.
The fact that you're talking in the past says it all.
No, that's not what I mean. You must have had some suitors, that's all I'm saying.
Some, I suppose. Here and there. A ranch in the middle of Hennigan's Stead ain't really the place to find a husband. Amos, he's a little, well, you know, countrified.
Where'd you get your airs and graces, Miss MacFarlane?
From a couple of cheap governesses Pa hired to save us from being savages. I'd like to talk about more than just cattle and chickens sometimes, that's all. And after my brother left, it was up to me to become the man of the ranch. He'd never admit it, but my pa's a lot frailer than he looks.
You're worth two of any man I know, miss.
I'll try to take that as a compliment.
In many ways, my wife is kind of like you, Miss MacFarlane.
Is that so?
She's always been a woman in a man's world.
Wkurzająca i też ma taki chamski ten głos, nie?
You don't talk about her very much.
It's kind of painful, but she's never far from my thoughts.
<laughs> Taki żart. Nigdy bym nie żartował o żonie Johna. O nie, zabiłaby mnie chyba prędzej.
Looks like the ranch hand's up ahead.
Już? Aha, to są nasi pomagierzy.
Let's drive them up the canyon where it narrows. We'll trap them there.
Nasza piątka samotnie podróżuje przez pustynię. Ale zobaczcie tutaj w ogóle na krajobraz. No czyż to nie piękne jest? To jest jeszcze ładniejsze od jakiejś miejskiej dżungli. Stworzyć coś takiego to jest znacznie trudniej niż jakieś 6 kanciastych budynków. To chociaż może tak mi się wydaje, bo nigdy nie tworzyłem gier.
Stay with the horses. I'll give you a signal when we're ready for them.
Już!
Right you are, miss.
Gdzie te konie? A, tam są, okej. A, to ja mam tam pojechać. Nie, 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 to do kanionu. Okej.
Yeah.
Rozumiem. Gdzie te konie są? Tutaj są. Dalej, kobyłki, dalej. Grzecznie jedźcie. Grzeczne koniki, grzeczne.
Whoa.
Słuchacie się pana.
Slow up.
Mistrz Dembalak wam tutaj pokaże, kto tu rządzi. Come on.
Oby tylko gdzieś nie zginęły po drodze. Wtedy będzie bardziej smutno.
Let's go.
Nie, koniku, nie, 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 nie w tą stronę.
Slow down.
Prawo, prawo, dobrze.
Whoa.
Nie, ty uciekasz. Dobra, trzeba wolniej, bo zaraz wszystkie mi uciekną.
Come on.
Tędy. I teraz drogą. A co, ja sam prowadzę to wszystko?
Come on, easy up now.
A, do kanionu. Musi być jak w filmie 300, będą się bronić konie. I dupa! Nie uciekniecie.
Oh, my God. Okay.
Witamy konie!
Whoa, whoa.
Witamy, witamy!
Looks like we got the lot of them. What magnificent animals they are.
Jesus Christ.
Hey, the stallion's getting away! Chase him down and bring him back.
Wyjebał się. Aha, to jest mój koń.
Come on.
Go on! Don't let him get away!
Nie ucieknie! To jest dopiero ogier, on będzie mój. O nie, mój ogier się już męczy. To była rada, mogłem jabłuszko kupić dla niego.
Yeah. Let's go.
Dawaj, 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 jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Albo jeszcze dalej. Nie, nie, nie uciekaj, nie uciekaj tam w pole gdzieś. O, i teraz to się pogoń zacznie. Dobra, widzę go.
Come on.
O, kaktus mnie zatrzymał. <clears throat> Teraz w lewo. Bawiłem się w ciciu babkę. On będzie krążył? Kurczę, no głupie celowanie. Jeszcze raz. Come on, come on, come on, come on. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. W prawo teraz. Zakręć. HB to jedna. O, zamęczył się. No. Rzucaj, rzucaj. Kurde. Fuck you. Kupię HB-ta. Hamuj, hamuj.
Easy.
Ja normalnie kierując moją HB to nie potrafię trafić w to. O, mam ją. Jest! Chodź tu. Dobra, mam cię. Teraz cię muszę ujeździć.
Relax. Almost got you.
Spokojnie, będziesz mój. Teraz ujeżdżam jednego z najlepszych koni, teraz w Red Dead Redemption. Bo lepsze są niestety dostępne w dodatku, którego nie posiadam jak na razie.
Come on. Come on. Nearly got
Muszę to kolejny raz powiedzieć, żeby nie było pytań.
you. Easy.
Jak go zdobędę, to może kiedyś go nagram.
Relax now. Nearly there.
Proste, nie? Dobra, poskaczemy. Mało wysiłku, trzymam się na niej.
Easy there.
Czy tam na nim. Dobra, żegnaj koniu mój stary. Wracam na nowym. Wow. Jest Bonnie, tu jest.
Thanks for your help today, Mr. Marston. We got some fine horses. You know, why don't you keep that stallion as your own, as a thank you from all of us?
Thank you, ma'am. He's a fine animal.
Nie uwierzysz, jakie z nim rzeczy zrobię, jak dotrę do domu. Wezmę go do łuzia, położę. Niech sobie odpocznie.
Go!
6 koni ujeździłem ładnie. Honor 150. Teraz muszę sobie na mapę spojrzeć. Co tam było w lewym górnym? Udało ci się osiodłać Kentucky Sadlera. Rzadkiego i zwinnego konia. Nowe przedmioty są w sklepie, ale to mnie na razie nie obchodzi. Tak, co? O, mam kolejny quest. Dokończenie tamtego. Dobra, jedziemy do niego od razu. Tak, później na farmę się dojedzie. Dobra, ten konik jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Jak na początkową fazę gry. Ma więcej staminy niż te wcześniejsze habety. Może dłużej biec.